A kiedy byłeś ostatni raz u spowiedzi, synu? A niech ja pomyślę, żeby to księdza nie skłamać. E, wczoraj. A to akurat prawda jest. To bardzo ciekawe, bo ja wczoraj spowiadałem i jakoś ciebie nie pamiętam. Proszę księdza, Bogdan był, tylko że on się spowiadał naszego dzielnicowego. No tak, no przecież do niego bliżej mam, nie będę przecież księcia fatygował. A ty, córko, kiedy ostatni raz byłaś u spowiedzi? O, właśnie, właśnie, niech teraz Teresa trochę się tłumaczy. Zamilcz, Bogdan. No powiedz, powiedz, Teresa, bo aż sam jestem ciekawy. E, u spowiedzi świętej ostatni raz byłam e, z rok temu. Rok? Cie tam, proszę księdza, rok czasu. Co ty też, Bogdan, za farmazony opowiadasz? Ciszej bądź, człowieku, bo przez najbliższy rok będziesz na kanapie w salonie spał. No a co, Teresa, ja mam być tylko najgorszy? Dobrze, dzieci, nie ma co. W niedzielę przed mszą zapraszam was do spowiedzi. Dobrze, proszę księdza, na pewno z Bogdanem przyjdziemy. Teresa, my czasami w niedzielę nie mieliśmy jechać na urodziny do ciotki Marysi? No pewnie, Bogdan, że idziemy. Cicho bądź, człowieku, stój, uśmiechaj się i przyta...